W marcu rzeczywiście było jak w garncu. No i kwiecień plecień, bo przeplata trochę zimy, trochę lata. I wcale nie jest to pogodowe podsumowanie ostatnich tygodni. Powiedzenia te można również odnieść do sytuacji w polskich skokach. Najpierw powiało mocnym chłodem za sprawą zwolnienia Michala Doleżala oraz konfliktu na linii zawodnicy Polski Związek Narciarski. Później klimat nieco się ocieplił. Po zebraniu prezydium P Z N-u Apoloniusz Tajner wreszcie mógł się dodzwonić do Kamila Stocha. Pożar został ugaszony, Stoch odpoczywa na urlopie, można więc prowadzić oficjalne rozmowy z nowym szkoleniowcem. A tym został wybrany Austriak Thomas Thurnbichler, dotychczasowy asystent trenera kadry austriackiej Andreasa Widhölzla. Jednak rodzi się pytanie, czy człowiek młodszy od Kamila Stocha oraz Piotra Żyły, a także minimalnie starszy od Dawida Kubackiego może zdobyć ich autorytet? Odpowiedź jak zawsze wyjdzie w praniu.